Wypadałoby na początku powiedzieć dzień dobry, co czynię z wielką radością, aczkolwiek na dzień dobry dzisiaj będzie jeszcze wiele razy miejsce. Osoby, które są bardzo ważne w życiu tej szkoły, w naszym środowisku, na których nam bardzo zależy, mnie jako dyrektorowi szkoły, na którym bardzo zależy i wiemy, jak wiele Wam wszystkim zawdzięczamy. Szkoła nasza sięga tradycją 90 lat. Mamy 65 lat nadanie szkole imienia Powstańców Śląskich. Czyli lepszego momentu pan wójt nie mógł wymarzyć sobie, ani ja wymyśleć. Po prostu tak to się dzieje. 90, 75, 65, 15. Szkoła była wielokrotnie rozbudowywana, modernizowana, były adoptowane kolejne pomieszczenia, ale brakowało kropki nad i. Brakowało klas dla uczniów 1-3. Witam pana Eugeniusza Gwoździa, wójta gminy Tworóg. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Panie wójcie, przekazuję mikrofon, bardzo proszę.
Moi drodzy, dzisiaj spotykamy się, aby otworzyć ten piękny obiekt, o którym nie będę opowiadał, bo sami zobaczycie, że to jest naprawdę fantastycznie wykonany kawał pięknego budynku. Rok temu, o tej porze, z moim zastępcą, z panią dyrektor, z wszystkimi osobami, którzy brali udział w tym wielkim wydarzeniu, w budowie tej szkoły, no mieliśmy wielki dylemat, co się będzie działo dalej, ponieważ widzieliśmy, że rozpędza się mocno pandemia, że te środki z rezerwy budżetowej, o które tutaj zabiegaliśmy, zaczynają się oddalać. Nie byłoby możliwości takiej, aby dzisiaj odbierać tego obiektu, gdyby nie pomoc przyjaciół nas tutaj i gminy Tworóg. 19 maja otrzymaliśmy środki W zasadzie decyzję, że mamy środki na rozbudowę tej szkoły, a już 6 czerwca podpisaliśmy umowę na wykonanie. Dzisiaj obiekt jest gotowy, bardzo się cieszę i chciałem wszystkim podziękować. Z panią dyrektor cieszyliśmy się, jak nam wszystko wychodziło dobrze, martwiliśmy się razem, jak nie do końca wychodziło tak, jak chcieliśmy, ale ostatecznie wszystko zakończyło się bardzo dobrze i pani dyrektor, bardzo serdecznie pani chciałem za to podziękować i pozwoli pani, że wręczymy symboliczną wiązankę kwiatów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jestem bardzo szczęśliwy, ale jeszcze bardziej wzruszony. To jest szkoła, do której uczęszczałem, z którą mam wiele wspomnień. Cieszę się, że akurat na tą 90. rocznicę udało się tak wpasować, że mamy okazję to rozbudować. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo.
Sukces ma wielu ojców, a niepowodzenie jest sierotą. Tak mówią złośliwi. W przypadku tej szkoły to powiedzenie ma bardzo duży ładunek dobrych emocji, dobrych myśli, a przede wszystkim nadziei, że jeżeli się chce czegoś dokonać, o czymś się marzy, to jest to realne. I chciałabym Państwu za to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Tak jak napisały dzieci, z całego serca dziękuję.